Przemija postać tego świata, dzisiaj mówi święty Paweł. My możemy dodać jeszcze Pantarei, wszystko płynie, nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki. W tych zdaniach przejawia się taka chęć kontrolowania upływu czasu. Niestety nie mamy wpływu na naszą przeszłość. Jeżeli nie można powtórzyć swojego własnego życia, jeżeli nie można naprawić swoich błędów, to bardzo często żyjemy w takim żalu, czasami w takiej rozpaczy i bardzo często w poczuciu winy. Co można zrobić? No, jeżeli jesteśmy katolikami, ludźmi wierzącymi, to mamy taki wehikuł czasu, który przenosi nas w przeszłość. Oczywiście jest to w cudzysłowie powiedziane. Otóż mamy spowiedź. Kiedy przychodzimy do Jezusa, to On jest Panem czasu. On może wejść w naszą przeszłość, może uleczyć rany, może zabrać to, co jest trudne, może także odciąć nas od wszystkich demonicznych powiązań. Oto jest sposób na rozwiązanie problemów naszej przeszłości.